30 sekund do pojawienia się stworów.
Dobra, proszę mi powiedzieć, przeciwko komu gram. Przeciwko Kayle chyba. Ale gdzie jest Kayle? Czekaj, dobra, no to na dole jest ta. To wszystko jest... Okej. Jest... O, a ty, Michał, gdzie jesteś? Ja to pomagam.
Pojawiły się stwory.
Co tam się dzieje?
Już mordka bije.
Czemu morda walczy?
Po prostu wszedł w krzakach i pobił ich.
Okej, ale pobił... Nie, no nie pobił ich. W sensie...
Trochę poodbił.
No, dobra.
A ja się zastanawiam, gdzie jest mój przeciwnik. Halo, przeciwniku, gdzie jest Kayle? No halo, proszę państwa. Ona nie gra?
Pierwsza krew.
O Boże. Zapomniałem, że on tak wolno bije.
Fuck.
O, jest Kayle. Ona już mnie bije? What the fuck? Ale to będzie łatwy mecz. Ona poszła... Ej, co jest z nią nie tak? Ty, ta Kayle poszła zabić Reda.
Okej.
Z tym nie... Ale by mi się przydał teraz jakiś ten
Chen.
kolega do pomagania, jakiś jungle. Ja mogę zabić tego tą Kayla.
O fuck!
Co?
No tak średnio na początku.
Czemu?
Bo już się muszę tepać.
No chodź jeszcze, chodź. No niech cię biją, niech cię biją stworki, no. Niech cię biją stworki.
No to tak widzę, tak niekoniecznie.
Ja?
No.
Bo ona ma na daleko, więc ja się muszę trzymać z daleka, ale ja ją biję.
W sensie...
Patrz.
Mhm.
Pyk.
Dobrze, dobrze.
Ona traci.
Poczekaj. Dobij miniony, miniony dobij. Czemu nie bijesz minionów?
Bo ona jest za blisko.
Ona ma smite'a, no tak. Ma czwarty poziom. No chodź. Chodź. Kejlu. O Boże, Kejlu. Ja w ogóle... O, jest i Volibear.
A, fajnie.
Co oni tutaj robią we dwójkę?
A, no tak.
Ty no brawo. Zwłaszcza, że grasz na supporcie, ale tak to...
No. W sensie, no bo Mordekaiser by nie dogonił, tak?
Jakbyś tyle... No to rozumiem. Dawać mi pieniądze. Dawaj. Dziękuję za moje pieniądze. Ile jest w ogóle, jak to wygląda? 3-0 dla was. <laughs> Kozak. I czemu mnie bije? A Kayle nie zwróciła sobie prawie many. No to...
Ale się zaraz pierdzielę. Ale to będzie kozak, zaraz to zobaczysz.
A wy mnie chcecie bić? Jesteście idiotami czy idiotami? Ej, oni we dwójkę ten. Nie mają junglera.
Ej, co to za kozak?
No dawaj, no bij mnie. No, wieża. Brawo, wieża. Brawo, wieża, zabiłaś. A i ten Volibear malował, więc jakby tam gdzieś szedł, to możesz bić go. Śmiało.
Spoko.
Się zastanawiam, czy... No, w sumie nie wiem. O, teraz by Elise ładnie weszła, jakby była jakieś kilka sekund wcześniej. By ładnie zrobiła. O Boże, co ona ulta użyła? O, ty już nie masz żyćka. Dobra, ja ją będę uklepywał. No, wciry dostaję. No już się boi. Mam dwa levele więcej od niej. O, i użyła ulta na miniona, no to w ogóle jest dobra playerka.
Sojusznik pokonany.
O, chodź tu, chodź tu, dobrze. No chodź, no chodź, no chodź, chodź, chodź. Jesteś botem?
Sojusznik pokonany.
Ja mam ulta, no tak, zapomniałem o tym.
Drużynie przeciwnej.
Ten Volibear.
To ty ją robisz, nie?
Tak, ja ją robię.
1 za 1 masz na niej chyba.
Ale ja ją robię, mam większy poziom i w ogóle ona słabo gra. Wystarczy, żeby tylko podeszła trochę bliżej, to ja mam już.
Ej, dlaczego, wiesz może dlaczego mi na pajku W tak jakby kółeczko zatacza się? Wokół tego kwadratu takie kółeczko śmiga.
Ona znowu się wróciła, bo jak ona się często wraca.
Przeciwnik pokonany.
No i ty zabijasz tam, Boże.
No i co? Jak na razie morda nie narzeka.
No i dobrze.
A poza tym morda na razie obija miniony.
No, niech będzie.
O, mam ulta, to będę miał od razu jazdę.
O Jezus.
Dobra, patrz. O Boże. Pierwszy i drugiego też zabiję. Albo nie. On gra mądrzej, no to widać, że gra mądrzej. O ja. O Jezu, ale bolało.
Przeciwnik pokonany.
Co ty masz?
Nie pytaj.
3-1-0. <laughs> Ja już dwa razy zabiłem. No, dwa poziomy więcej.
No chodź, chodź, chodź.
Chcesz się bić ze mną? Serio? Przecież ty przegrywasz.
Ej, ale zlamiłem.
Seryjny zabójca.
Dobra, łatwa gra to jest. <laughs> Ja nawet nie muszę używać ulta, żeby ją zabić tą. A z ultem to w ogóle idzie łatwiutko. Ja zaraz wam pójdę pomagać. Tylko pieniądze dajcie za wieżę. Dobra, tyle jej ubiłem wieży, że się nie pozbiera, 3 levele więcej mam.
Przeciwnik pokonany.
To jest łatwa gier.
Pozdro. Ej, w ogóle, czemu nie mogłem W użyć?
Koniec serii.
Bonusem.
Nie wiem, może masz zablokowane albo za mało many.
Nie. A może mało mam, możliwe.
No właśnie.
Sieje spustoszenie.
No, niech ten wróg przyjdzie do mnie. No, o to chodzi, o to chodzi, żebyś podeszła.
Idę do...
Chodź tu, słówko do mnie.
O Jezus, dobra. Elo, umarłem.
Żegnam cię.
Albo nie, ucieknę. Dobra, easy.
Chodź do mnie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Pi, pi, pi.
O Jezus, jeszcze goni mnie.
La, la, la. Och, cholipka, ale jestem głupi.
Ty, ale ładnie. Zabiję go. Zabiję tego junglera chyba. Albo nie. On jest szybki.
Chodź tu, Morganko, do mnie, ja ciebie się zatroszczę. Dodoś, słyszysz?
Tak, słyszę. Pisałem do typa. O Boże, o Boże, wracaj się. Odporność na magię zwiększ. <laughs> Żeby mi w ogóle nie dawała. Proszę Państwa, jest 10, 7, ona tam ma jakieś itemy, Wolbir też jest łatwy. Też ma piątkę.
Sojusznik pokonany.
Zabijesz, no Michaś, no musisz po prostu, to jest taka łatwa.
Nie mogę, słuchaj, bo oni mają covera, jakbym chciał ich zabić.
Seryjny zabójca.
Patrz. Proszę bardzo, to jest farma.
Jest gdzieś tutaj jakiś owoc.
Nie wiem.
Fajny jakiś taki.
Uciekaj najlepiej. No i tym się gra w ogóle.
Przynajmniej zabrałem ją ze sobą do grobu.
Ładnie, ale zabił cię nie ten, który miał cię zabić, no. Dobra, walimy wieżę. Proszę, nie ma wieży. A mnie próbuje uderzyć. Na początku myślałem, że naprawdę jeszcze mnie pokona, nie? Ale już teraz to wiem, że to jest easy.
Te, to nasza morda to kozak jakiś.
Naprawdę?
Dobra, a te ginie, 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 teraz już.
O, ja muszę pomocy potrzebować. Oj, chyba uznałem, że jestem za dobry. Zabiłem. Ale ładnie. O shit. To ja się leczę 26, no to easy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, i tutaj już we dwójkę przychodzą, <laughs> żeby mnie pokonywać. To śmiesznie.
Sojusznik pokonany.
No, generalnie to mi też dzisiaj słabo idzie, nie? O.
A, bo ty słyszysz, to ja tam gadam.
A co? Nie, nie słyszę.
Co tam? A.
Co mówisz?
Znaczy nie, co moi rodzice gadają, myślałem, że oni też tak powiedzieli to samo co ty.
Seryjny zabójca.
Naprawdę on się chce jeszcze ze mną bić? On nie rozumie, że to jest... Że oni to przegrywają?
Przeciwnik pokonany.
Boże, przecież to jest za łatwe, żeby było prawdziwe. Ja nie wiem, na kogo ja gram, ale to naprawdę nie są jacyś dobrzy gracze.
Go Dragon.
13 poziom na 10, dobra, ładnie.
O kurde, ale cię nafidowali.
No, i dobrze. A ja jeszcze, bo wiesz, ja się nie fiduję na ludziach, tylko ja się fiduję na tych potworkach.
No to ładnie w takim razie.
No, niech podejdą, niech podejdą.
Lecę pomóc, lecę pomóc.
No, dobra, dobrze, dobrze, ładnie. O to chodzi. Tak, o to chodziło. Dokładnie o to chodziło, dobra. Dobra. <laughs> Ty, ja mam tyle pieniędzy. Łatwa gra. Czaisz, że oni we czwórkę mnie nie mogli pokonać?
Piękna sprawa.
No co za gość.
Oni mają tak mało żyćka. Bo to tak, Kayle jest taka słaba. Ona się daje zabić wieży. O, Morta ich sobie. Wy ich zabijecie. Tylko Kayle. Dobrze. Jezus, XD. Akurat trafiłeś! Jezus, jesteś dziwaczny.
Przeciwnik jest legendą.
Oni strasznie słabo grają, to ci powiem. Tyle.
Dwa trupy.
I to to. I dobra. Oni się cykają. Ty tam sam wchodzisz na nich?
O shit, nie spodziewałem się, że oni tutaj będą, sorry.
Dobra, dobrze, ładnie.
Aj.
Ja tutaj ich klepię, no.
Nie spodziewałem się, że tutaj będą <laughs> w takich ilościach.
Proszę, i tyle ich pobitych było. Tak, jeszcze dawaj, no, Wladimir. To było akurat dość głupie, nie? <laughs> Ale zabijam.
Ale wyszło.
Ale wychodzi.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Co? Czyżby Nashor? Co? Oni też chyba Nashor. O Jezus.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, ale tam będzie ludzi na ulta zaraz.
A zdążysz?
Piknie, piknie, piknie.
Nie, chyba nie zdążysz.
Postaram się.
O, zabili ich. Jezus Maria, ale XD. Ja tam idę. Poczekaj na mnie. Albo dobra, jesteś z mordką, to nie. To wbijajcie. Wbijajcie po prostu sobie. No, uciekaj, uciekaj. Dobra, tak, dobrze, ładnie, pod wieżę podchodźcie. Ja już wchodzę.
Kurwa.
To było głupie. Ktoś jeszcze? Na przykład ty. Aj mi. Dawaj, bijemy, bijemy gościa.
No a widzisz, ile mam HP?
Widzę. Ty widzisz, ile ja mu HP?
Sam.
Weź, rozwalmy to. O.
Dobra.
Chciałem ci już go zabrać, no.
Złodziej.
Ale to jest wygrana.
Nawet się poddali. No to nie było szans. Elo.